Chyba ugryzł.
To na pewno nie mogło.
Halo?
Okej?
Tak, wszystko okej. Coś, nie wiem, zaswędziało mnie chyba.
Dobra, to możemy iść i...
Luferku, nie jest ci słabo na pewno?
Nie, wszystko jest okej.
Tonight I'm so alone. This sorrow takes a hold. Don't leave me so cold. Your touch used to be so kind. Your touch used to give me life. I've waited all this time. I've wasted so much time. Don't leave me alone, 'cause I barely see it all. Don't leave me alone. I'm falling in the black, slipping through the cracks, falling to the depths. Can I ever go back? Dreaming of the way it used to be. Can you hear me? Falling in the black, slipping through the cracks, falling to the depths. Can I ever go back? Falling inside the black. Falling inside, falling inside the black. You are my source of strength. I've traded everything that I love for this one thing. Don't leave me here like this. Can't hear me scream from the abyss. And now I wish for you my desire. Don't leave me alone, 'cause I barely see it all. Don't leave me alone. I'm falling in the black, slipping through the cracks, falling to the depths. Can I ever go back? Dreaming of the way it used to be. Can you hear me? Falling in the black, slipping through the cracks, falling to the depths. Can I ever go back? Falling inside the black. Falling inside, falling inside the black, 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 black. Falling in the black, black, slipping through the cracks, cracks, cracks. Falling in the black, slipping through the cracks, falling to the depths. Can I ever go back? Dreaming of the It used to be. Can you hear me? Falling in the black, slipping through the cracks, falling to the depths, can I ever go back? Falling inside the black. Can you hear me? Falling inside the black. Can you hear me? Falling inside the black. Can you hear me? Falling inside. Falling inside, falling inside the black.
Tata nie żyje. Przeze mnie zabiłem człowieka.
Synku.
Mamo.
Musimy pogadać.
Nie mam ochoty, zostaw mnie.
Lufer, musimy pogadać teraz. Proszę, odwróć się.
Nie mam ochoty, zostaw mnie.
No Lufer, no proszę.
Nie! Powiedziałem ci, żebyś mnie zostawił. Nie rozumiesz?
Lufer, chciałem ci powiedzieć, że jest mi przykro. Jest mi przykro. Współczuję ci, Lufer. Wiem, co czujesz.
Zostaw mnie, nie wiesz, co czuję.
Lufer.
Needless to say, I keep a check. She was a bad bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Needless to say, I'm keeping a check. She was a bad bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Thinking in a bad way, losing your grip. Screaming at
Myślałem nad tym długo, około 3-4 dni i powiedziałem to też mamie. Będę chciał zmienić szkołę.
Co?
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 Tak, chcę...
Luferku, ale jak to? Dlaczego?
Mama postanowiła, że przeprowadzimy się na obrzeża miasta i po prostu będzie za daleko, żebym dojeżdżał.
Ale jak to zaraz? Czekaj, czekaj, czekaj,
Właśnie.
Być w ogóle
Ja nie rozumiem, dlaczego chcesz tak nagle?
No czemu?
Ej, no nie, sorry, halo, halo, ale wy nazywacie go sterydem i teraz robicie taką akcję?
No właśnie,
nie, Luferku, nie odchodź.
Dobra, a co byś zrobiła, jeżeli twój przyjaciel brałby sterydy?
On nie brał sterydów! Prędzej ty brałeś, bo ty masz jakieś dziwne włosy.
Nie, ja to wyćwiczyłem. A, włosy to są dredy.
A, wyćwiczyłeś, bardzo śmieszne.
Tak.
Mhm.
Poza tym
Jesteście chamscy, tylko ja z Marysią trzymaliśmy z Lufrem sztamę, a wszyscy się odwrócili. Nie chcieliście nawet z nim gadać czy cokolwiek.
Był naszym przyjacielem, ale chyba nie rozumiesz, że
No, chyba na
Nazywaliście mnie sterydem cały czas.
Przepraszam, że to powiem, ale teraz zachowujecie się jak fałszywi przyjaciele. I to tak bardzo.
Plus jeden. Jeszcze jak?
Pani tak żartuje?
Boże, ale to było suche.
Powiedz, powiedz nie byczku, powiedz nie byczku.
Luferku, ale na 100% podjąłeś taką decyzję?
Tak, proszę pani, i to jest moja ostatnia lekcja. No, Róża, Gwen jest spoko, tak samo Gwen, Róża jest spoko, w sensie, no. Zrobię wam oficjalne poznanie się. Gwen, stań tutaj. Mogę mówić do ciebie Gwen?
Jasne, spoko.
Gwen, Róża, Róża, Gwen.
Ej, Emo! Posłuchaj. Widzę, że teraz zarywasz tutaj to Gwen. Ona mnie uczy matmy.
No i co, nie mogę rozmawiać z nią?
Posłuchaj, ja do niej zarywam, nie ty.
Tylko wyciągnijcie go, błagam.
Dobrze, postaramy.
Postaramy. Halo, Lufer?
Czego chcecie?
Możemy, znaczy mogę wejść?
Czego?
No my chcieliśmy pogadać. No Jezu.
On chyba sobie żartuje.
Dobra, czy ja mogę te drzwi rozwalić z bara?
Lufer, wpuść nas, proszę.
Róża? Czy ja słyszę Różę?
Tak.
No tak się stało.
Mogę wejść?
Cześć Róża, hej.
Hej, mogę wejść?
No jasne, chodź.
Hej, bo martwimy się o ciebie wszyscy.
Właśnie, Róża ma rację.
O, Gwen? Gwen też jest?
No, cześć.
Cześć Gwen, hej.
O, cześć, cię w szkole nie było, no po tej bójce nie pokazałeś się, ani też z jakiegoś znaku życia nie dałeś. Pobiłeś tych chłopaków, nie wiem, baliśmy się, że coś ci się stało, że nie wiem.
Nie dawałeś znaku życia.
Jesteś niesamowity.
At my face, baby, don't trip. Someone took a big L, don't know how that felt. Looking at you sideways, party on tilt. Ooh, certain things you just can't refuse. She wanna ride like a cruise, and I'm not Trying to lose.
Tylko wypiszę mnie ze szkoły i przepiszę się do nowej, znaczy do starej. To żaden problem. Chodź, nie ma co się stresować.
Ale z tego, co jest w kodeksie napisane, to za wypisanie ucznia musi on odbyć pracę społeczną w szkole.
Sunflower, you're the sunflower.
Every time I'm leaving on you, you don't make it easy, no. Wish I could be there for you. Give me a reason to.
Lufer!
Oh, every time I'm walking out, I can hear you telling me to turn around. Fighting for my trust and you won't back down. Even if we gotta risk it all right now. I know you're scared of the unknown. You don't wanna be alone. I know I always come and go.
Gwen, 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 Gwen! Halo, Gwen, wstawaj, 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 wstawaj.
Lufer?
Wstawaj.
Co? Dzięki, że mnie tutaj przyprowadziłeś. Jesteś słodki. Ale gdzie my idziemy?
Zaufaj mi, zaufaj. Chodź, Gwen, chodź, pomogę ci.
Ale Lufer, nie zabiją nas za to?
Nie, no spokojnie. Chodź ci pokażę coś.
Jesteś pewien, że nie zabiją nas za to w szkole, nie?
Nie, nie zabiją, nikt się nie dowie, spokojnie. Kamery tutaj nie działają teraz. Ale piękne miasto, co nie?
Bardzo tu ładnie. Powiedz mi, dlaczego chcesz zmienić szkołę? Dopiero tutaj przyszedłeś. Fajnie było z tobą. Bez ciebie ta klasa to nie będzie to samo.
Nikt mnie nie lubi w tej klasie, Gwen.
Jak to nikt? A ja? Róża?
Podobasz mi się, Gwen.
Czekaj, co?
Znaczy...
Ale...
Nieważne, wiesz? Będzie ci cieplej. O. Jak? Cieplej?
Tak, zdecydowanie.
Okej.
Ale tobie nie będzie zimno? No w krótkim rękawku jesteś.
No spokojnie, nie ma problemu. Dam sobie radę.
Jak tak mówisz? No to okej.
A co do tej zmiany szkoły, tęsknię za moją starą ekstra szkołą. Że nikogo więcej takiego nie poznam. Że będąc w liceum...
Naprawdę ci się podoba?
Naprawdę.
Tonight I'm so alone. This sorrow takes a hold. Don't leave me so cold. Your touch used to be so kind. Your touch used to give me life. I've waited all this time. I've wasted so much time. Don't leave me alone, 'cause I barely see it all. Don't leave me alone. I'm falling in the black, slipping through the cracks, falling to the depths. Can I ever go back? Dreaming of the way it used to be. Can you hear me? Falling in the black, slipping through the cracks, falling to the depths. Can I ever go back? Falling inside the black. Falling inside, falling inside the black. You are my source of strength. I've traded everything that I love for this one thing. Don't leave me here like this. Can't hear me scream from the abyss. And now I wish for you my desire. Don't leave me alone, 'cause I barely see it all. Don't leave me alone. I'm falling in the black, slipping through the cracks, falling to the depths. Can I ever go back? Dreaming of the way it used to be. Can you hear me? Falling in the black, slipping through the cracks, falling to the depths. Can I ever go back? Falling inside the black. Falling inside, falling inside the black, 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 black.
Witam, z tej strony Jakub Petynkiewicz, a to wydanie faktów. Wczoraj w nocy w siedzibie Oscorp doszło do morderstwa na jednym z współzałożycieli firmy. Zamordowaną osobą był wspólnik Normana Osborna, biotechnolog Roman Zieliński. Tej samej nocy została skradziona broń wojskowa o nazwie Goblin. Zaawansowana technologia miała zostać użyta przez nasze wojsko, jednak została skradziona. Sprawę bada prokuratura, mówił Jakub Petynkiewicz, a to było wydanie faktów.
Elo.
Halo.
Halo.
Ja mam, kochani, dzisiaj wolne, bo się opiekuję bratem.
Mariusz K., znany z porwań dzieci i jednego morderstwa, zaatakował szkołę numer 15 imienia Jana Pawła II w Lublinie. Opublikował nagranie, które teraz wam pokażemy.
Witam, witam. Tak to ja, Mariusz K., który wrócił, by spełnić swoje przeznaczenie.
Jakie przeznaczenie? Zemsta. Chcę zabić Luferka i wszystkich, którzy go kochają. Tak jak to on zrobił mi. Pół roku czekałem na tę chwilę. Pół roku was szukałem. Luferku, jeśli chcesz, żeby te ładne buźki z twojej klasy przeżyły, to przyjdź do nas. Jeśli w ciągu 24 godzin się nie pojawisz, będziemy likwidować po jednej osobie z twojej klasy. Co godzinę.
Moja klasa! O nie. Co mam robić, co mam robić, co mam robić? Dobra, dobra, dobra. Uratuję ich wszystkich. Uratuję ich wszystkich. O, ktoś do mnie dzwoni.
Luferku, gdzie ty jesteś? Zostawiłeś Krzysia samego w domu! Czy sobie wyobrażasz, co mogło się stać? Małe dziecko same w domu!
Mamo, tak średnio mogę teraz rozmawiać, wiesz?
Nie obchodzi mnie to, gdzie ty jesteś! Raz w życiu poprosiłem cię, żebyś posiedział z Krzysiem! I co, nawet teraz tego nie możesz zrobić! W ogóle na ciebie liczyć nie można! Jesteś po prostu nieodpowiedzialny!
Mamo, ja naprawdę teraz nie mogę rozmawiać.
Gdzie ty jesteś? Wracaj w tej chwili do domu!
Ale mamo, naprawdę, ja nie mogę teraz rozmawiać, bo jestem bardzo zestresowany i...
W tej chwili do domu!
Nie, mamo, musisz zrozumieć, ja... Przepraszam, ale muszę ci odmówić.
Gdzie jesteś w takim razie?
Mamo, naprawdę muszę ci odmówić, bo...
Gdzie jesteś? W tej chwili mów!
Jestem poza domem i...
Dokładnie! Gdzie idziesz? Gdzie jesteś?
Idę do szkoły.
Przecież jesteś zwolniony, żeby z Krzysiem siedzieć!
Mamo, naszą szkołę zaatakowali terroryści.
Co proszę?
Tak, naszą szkołę zaatakowali terroryści i... Pamiętasz tego terrorystę Mariusza K?
Tak.
No to on przytrzymuje moją klasę i całą... Przytrzymuje moją klasę w sali od języka polskiego, tam gdzie miałem właśnie być na tych lekcjach i... Nie widziałeś wiadomości?
No, nie widziałam, byłam w samochodzie.
Chcę zabić wszystkich z klasy.
Co?
Co godzinę chcę wystrzelić... Co godzinę chcę kogoś zabić i... On powiedział, że... Ten Mariuszka powiedział, że mam się zjawić, bo jeżeli tego nie zrobię, no to będzie co godzinę kogoś zabijał.
Luferku, wracaj do domu! Gdzie ty idziesz teraz?
Do szkoły.
Luferku, nie idź tam, no! Oni cię zabiją, zabierzą cię jak tatę! Proszę cię, Luferku! Wracaj do domu natychmiast!
Nie, mamo, nie mogę.
Luferku, posłuchaj mnie, proszę! Wróć do domu, nie chcę cię stracić jak taty!
Ja nie dam rady być sama. Tata, później jeszcze ty. Ja sobie nie poradzę. Proszę, wróć do domu.
Mamo, nie mogę. Muszę uratować moją klasę.
Luferku, <laughs> proszę cię. Wróć do domu.
Mamo, kocham cię, przepraszam, nie mogę.
Luferku, proszę cię.
Nie mamo, muszę się rozłączyć.
Nie, Luferku, proszę. Wracaj do domu, błagam cię.
Przykro mi, mamo.
Luferku!
Przepraszam ciebie, mamo.
Falling in the black, slipping through the cracks, cracks, cracks. Falling in the black, slipping through the cracks, falling to the depths, can I ever go back? Dreaming of the way it used to be. Can you hear me? Falling in the black, slipping through the cracks, falling to the depths, can I ever go back? Falling inside the black. Can you hear me? Falling inside the black. Can you hear me? Falling.
Minęły prawie 2 tygodnie od momentu, kiedy terroryści zaatakowali naszą szkołę. Niestety, niestety nie wszystko poszło po mojej myśli. Marysia trafiła od razu do szpitala. Sam osobiście jak najszybciej ją tam zawiozłem. Nie zawiozłem oczywiście, użyłem do tego mojego stroju, mojej pajęczyny, ale na szczęście udało się ją uratować. U mamy niestety mam dożywotni zakaz wychodzenia z domu. Takie normalne, już chyba piąty raz w życiu dostałem, więc wydaje mi się, że kiedyś zapomni. Zapomni? Zapomnieć chyba nie zapomni, ale już mi nie ufa.
Jak on to robi?
Ale...
Też tak chcę.
Nie, to jest ten goblin.
Dlaczego on lata?
Pamiętacie, co mówiła pani od biologii? My musimy uciekać stąd!
Ale to jest
Co nie robi?
On nie wygląda na przyjaznego.
Powiedzcie mi, dzieciaki drodzy.
Tak.
Kto z was jest Spidermanem?
No nie wiemy.
Ale my nie wiemy.
Kuba, Kuba.
Kuba, Kuba, Kuba,
Nie,
Nie,
Ten.
A może to ty? Jeżeli Spiderman się nie ujawni, to zginie.
W waszej klasie jest Spiderman?
Witaj, pajęczaku.
No mnie wystraszyłeś.
To jak? Przemyślałeś moją propozycję, czy nie? Wchodzisz w to? Czy nadal mam niszczyć miasto?
Wchodzę w to.
<laughs> Wspaniale. Wiedziałem, że się zgodzisz.
Ale mam jeden warunek.
Jaki?
Po pierwsze, nie skrzywdzisz mojej klasy.
Nie mogę ci tego obiecać, ale postaram się do nich nie zbliżać.
I po drugie, nie skrzywdzisz mojej rodziny i moich bliskich.
<laughs> Nie, Spidermanie. To jest za dużo. Jedno albo drugie. Wybrałeś klasę, więc twoja rodzina nie będzie miała za wesoło.
Ej, ej, ej! Nie, to ja wybieram rodzinę. Wybieram rodzinę.
Nie, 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 nie. A, widzę, że coś ci leży na sercu, mój drogi. Opowiadaj, ja posłucham.
Nie twoja sprawa. O nie! Policja!
Tu policja federalna!
Musimy uciekać!
Do zobaczenia, pajączku.
Jesteście otoczeni! Ręce na głowę i wyjdźcie z budynku!
Jeszcze się zobaczymy.
Maryś, żeby miała operację.
No słyszałem, jesteś ogólnie w każdej telewizji, pokazują, że okradłeś bank.
Zrobiłem to dla niej. Chcę, żeby miała tą operację, bo wiem, że jej rodzice chcą sprzedać mieszkania, oni pójdą później na bruk, będą później mieszkali na ulicy i ja wiem, że okradłem bank, zrobiłem to tylko i wyłącznie dla niej.